Nord Napędy to wiodący dostawca rozwiązań w dziedzinie automatyki przemysłowej, a w szczególności systemów napędowych. To globalna firma obecna praktycznie na wszystkich kontynentach naszego globu. W Polsce istniejemy od 20 lat. To dwie potężne fabryki zlokalizowane w Nowej Soli i w Szprotawie. To również nowo otwarte biuro handlowe w Zakrzowie. 2000 m2 powierzchni biurowych, 700 metrów hali warsztatowej. Myślę, że najważniejszą zaletą systemu blueSmart działającego w naszej firmie jest fakt, że dzięki temu rozwiązaniu byliśmy w stanie zrezygnować z pęku kluczy, które do tej pory musieliśmy nosić. To rozwiązanie pozwoliło zintegrować to wszystko w tym oto jednym kluczu, dzięki czemu mamy dostęp praktycznie do wszystkich systemów w naszej firmie. To uważam za naprawdę bardzo fajne rozwiązanie. Myślę, że w porównaniu do systemu mechanicznego mamy tutaj przede wszystkim fakt, że nie istnieje pojęcie centralnego klucza. Zagubienie tego klucza powoduje bardzo duże problemy z odtworzeniem, no i koszty oczywiście z tym związane. Ten system pozwala w sposób bardzo elastyczny dodawać oraz zdejmować uprawnienia dla poszczególnych pracowników. Często też zmieniamy w firmie możliwość dostępu do różnych pomieszczeń w zależności od tego, czy pracownik na przykład przeniesie się z jednego działu do drugiego. Można to zrobić bardzo szybko, w bardzo prosty sposób. Kolejny bardzo dla nas istotny element to łatwość w raportowaniu, ponieważ istnieje możliwość rejestracji, jak długo dana osoba przebywała w pomieszczeniu, kiedy weszła, bądź czy na przykład nastąpiła próba wejścia przez osobę niepowołaną. Te wszystkie właśnie możliwości pozwalają nam stwierdzić, że ten system jest bardzo dla nas wygodnym i bardzo dla nas dobrym rozwiązaniem. Z perspektywy czasu bardzo pozytywnie oceniam decyzję o zainstalowaniu systemu w naszej firmie. Jesteśmy dzięki temu systemowi w sposób bardzo łatwy, prosty, szybki przede wszystkim oraz niskokosztowy zarządzać strefami dostępu praktycznie dla każdej osoby. Daje to niesamowite możliwości na przyszłość i pozwala w sposób bardzo łatwy organizować pracę naszym pracownikom.